Siema, ja jestem PeriX i witam cię w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zagrałem sobie w gierkę o nazwie Bendy and the Ink Machine Demo. Ja wiem, ta gra ma kilka lat, ale w nią nie grałem i postanowiłem zagrać, bo bardzo mi się spodobał w niej cały klimat tej całej scenografii i wszystkiego. Ale przed rozpoczęciem proszę cię, zasubskrybuj ten kanał, ponieważ aż 50% osób, około 50% nie subskrybuje tego kanału i jest bardzo mi przykro z tego powodu. Pamiętajcie, żeby dodać też łapeczkę w górę oraz zostawić jakiś miły komentarz, albo jakikolwiek komentarz, żeby mieć rozgłos na tym YouTubie. Niestety algorytmy i takie rzeczy. Dobra, nie gadam, nie gadam, zaczynajmy grać w Bendy i będzie fajnie. Okej, alright. Tu jakieś plakaciki mamy. Co jeszcze tutaj mamy? Wszystko w ogóle jest... Bardzo mi się podoba ta tekstura, nie wiem, to mnie bardzo przyciąga mój wzrok, to wszystko te takie, wiecie, wszystkie rysowane, stare, filmowe czasy. Fajnie wszystko wygląda. A to bardzo miga i boli w oczy. Więc to po prostu wyłączymy, okej. Niech sobie leci, daje światło, zawsze będzie raźniej. Czy tutaj mam kolejny obrazek jakiś tutaj? Rysownik siedział i coś malował, no spoko, spoko. Joey Drift Studios. Okej, kreskówkowe studio Joey'ego, coś w tym stylu. To kolejny pokoik. Halo? To jest w ogóle Bendy, jeżeli nie znacie Bendy.
Hey, here's my old desk.
O, moje stare biurko.
I wasted so much time in this chair.
Tyle spędziłem czasu na tym krześle. No widzisz. Ale to w ogóle jest Bendy, jeżeli go nie znacie, to poznajcie. <laughs> No dobra. Tutaj kolejne pomieszczenie. Co to będzie? To chyba jest...
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Kilka ludzi, okej. To jest jakieś pomieszczenie, gdzie pracowano, jak widać. Czemu my siedzieliśmy w ogóle osobno? What? Siedzieliśmy tam, na tym krzesełku. A tutaj ludzie w ogóle poprzewracali też krzesła, inne scenki. To dalej jest Bendy, bo to w sumie wszystko jest o Bendym. A to co? To mogę coś z tym zrobić? Nie. Nic takiego. To, o kurde, to jest jakaś trutka. What? Czemu ktoś ma trutkę przy swoim stanowisku? Nie mogę kucać. Nie mogę kucać, okej. <clears throat> The Dancing Demon. Toaleta zamknięta, jeżeli jesteś po grochówce, to lepiej nie przychodź do pracy, bo inaczej się nie wysrasz. To jest wyjście Dreams Comes True. Okej. O, i mamy całą rozpiskę naszego studia. Art Department, Ink Machine. No raczej idziemy do Ink Machine, patrząc po tytule. Maszyna, farby. Teatr. Dreams Comes True. Zamknięte drzwi. Bendy wisi na ścianie. Pysznie. Coś tutaj. Nic. Też nic.
No pozamykali wszystko ja tak się nie bawię. Ink Machine, no dobra, idziemy do maszyny prosto. <laughs> Watch out, step. Jump. Wow. Wow, a tu ładnie wygląda.
This lift could use a few dry cells.
Nowe cele. No w ogóle co to jest? Z wielka Ink Machine, drukarka. <laughs> Bateria, farba. A co najpierw jest tutaj? No dobra, mamy zasilić to, tak? Dobrze. To są bateryjki. Bendy cały czas tam towarzyszy. U naszego boku. Cyk.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Zobaczmy, co się kryje za tym stary przyjacielu. To jeszcze jakaś zębatka jest, ale tu na razie nic. O, wait. To mogę otworzyć? Nie mogę tego otworzyć. Danger keep out. W ogóle teraz to przeczytałem, no świetnie. To będzie nasz przeciwnik może? Nie, to jest... A, to jest... To jest ta maszyna. Dramatycznie. I co? I po to to wszystko? Turn on... O, to było zadanie. Locate the power station. To podpowiedź. To jest to i to wszystko, tak? No i koniec gry. Dziękujemy, cześć. Nie, tak na poważnie to co teraz? Przejście mi się otworzyło. I drzwi tutaj też. Halo? Halo? Bendy? Trzymasz się moich pleców? Co to jest? O!
I better get overtime for this.
Okej, to jest safe zone, save, save, ogólnie save. Farba, pi, ile wlezie, wziąłem pijani. Pierdzi, że mogę w to... I check. Kurde. I check. Jak trafię w środek, to dajcie mi suba. Dobra, patrzcie, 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 patrzcie. Jeszcze jedno wyżej. No kurde! Dobra, dajmy sobie spokój, nie chcę mi się. <laughs> Nie dostanę suba, no niestety. Work hard, work happy. Tutaj mamy przejście całe zapierdzielone jakimiś starymi rzeczami. Dobrze, czyli nic tu po mnie, możemy iść do góry. Okej. Mamy tutaj kolejną zupę. Pysznie. Pysznie. I pójdziemy w lewo. Z racji, że jestem leworęczny, idziemy w lewo. Kolejna zupcia. Kurwa, nie wiem, do czego mi się przyda, po prostu wychleję ją.
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company. The animations sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this machine. It's noisy, it's messy, and who needs that much ink anyway? Also, get this. Joey had each one of us donate something from our workstation. We put them on these little pedestals in the break room to help appease the gods, Joey says. Keep things going. I think he's lost his mind. But hey, he writes the checks. But I tell you what, if one more of these pipes bursts, I'm out of here.
Okej, w ogóle ktoś stracił normalnie rozum, widzę tutaj. Będziecie mieli raczej tłumaczenie, wam napiszę tu napisy do tych przynajmniej, do tego nagrania. Nie wiem, czy będzie ich więcej. No dobra, napiszę wam. Niech wam będzie. W tym demie wam napiszę przynajmniej. Bo żebyście mogli zrozumieć fabułę. Przynajmniej tego dema. A kolejne otwarte drzwi. O, i to jest teatr, tak? Poszliśmy do tego teatru, w którym była mowa. Pluszanka, jaka słodka, też chcę taką. Ink pressure. No nic tu nie działa. No dobra, to musimy znowu wrócić się na shifcie sprintem do tyłu. Benny Bendy, what's up? Ciekawe, skąd ta deska spadła, jak tu nie ma żadnej dziury.
Oh my god. Joey, what were you doing?
Joey, co ty zrobiłeś? Co żeście mu zrobili? Kto to jest? Who's laughing now? Kto się teraz śmieje? Kto to jest? With Boris the Wolf. To jest Boris? Boris! Wstawaj! Boris, mieliśmy iść. Mieliśmy iść na kebaba. Dlaczego? Boris! Dobra. Nie rojmy łez. Znajdę tego, kto ci to zrobił. I go rozwalę, zobaczysz. Obiecuję ci to. Będzie zemsta. To idziemy w prawo. Boris, obiecuję ci. Obiecuję ci. Znajdę. Znajdę osobę, która ci to zrobiła. A może to byłeś ty? Nie, to nie byłeś ty. Dobra, idziemy dalej. O!
All right, how do I get this to work?
Muzeum? Jak mogę sprawić, żeby to zaczęło działać, no? Fix the ink machine, locate and place. Aha. I mamy, <laughs> haha, mamy pozbierać te wszystkie przedmioty, książki i inne takie. I będę musiał pewnie chodzić po całej placówce i coś mnie będzie gonić, albo coś mi będzie przeszkadzać. Bendy, jeżeli ty coś zrobiłeś Borysowi, kto to tu postawił?
Who put this here?
Jeżeli coś zrobiłeś Borysowi, to przysięgam. Nie żyjesz. Borys. Co mówisz? Nie wiem, coś szepcze. Dzięki za klucz.
Kochani? Uratuję cię jeszcze, zobaczysz. A, pluszanka była, no to tu jest ten pluszak. O, jaki słodki. A to już działa? Nie działa. No to spadamy stąd z pluszakiem. Uhu, może wrócimy tu. Właśnie, tu była ta zębatka. Tam też zębatka była potrzebna. Więc take it. I nic tu się nie zmieniło. Nie ma jeszcze potwora. Na luzie. Idziemy pozbierać więcej przedmiotów. Te drzwi może się otworzyły. Pięknie. Będziemy teraz grać muzyczka. Ale to będzie wszędzie słyszalne? Właśnie, to była kartka. Wait, wait, wait a minute. He will set us free. Okay, damn it. Halo? Jest tu trochę farbki. Nie kojarzę, żebyś tutaj stał, kolego. Jakieś hałasy? Zewsząd. O! Właśnie. Tu była trucizna, nie farbka. Okej. I została nam książka. Gdzie może być książeczka książunia? Może tam na dole, bo nie schodziłem. Może coś mi migło? Migło mi przed oczami coś tutaj? Halo? Może trzeba rzutki wygrać? Tej... Wait, wait, o, jest tutaj książeczka, dobra.
Okay, that's all of them.
To wszystkie. The Illusion of... Iluzja czego? Nie zdążyłem przeczytać. I cyk. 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 I cyk. A, to jest słodziutkie.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
Aha, czyli teraz dopiero będziemy mieli Restore ink pressure. Uhu. Low pressure. Aha. Czyli co teraz muszę zbierać? Gdzie jest to zadanie? Locate the pressure valve. Restore ink pressure, dobra. Trzeba sprawdzić. Dobra, trzeba odkręcić tą wajchę, ink pressure, come on. Lecimy. Wow. Aż mi się gęsia skórka po tym zrobiła. Kolego, chcesz nam coś pokazać? Moczałeś w tym farby. Okej. O kurde. Przypadkiem rura jakaś się nie wywaliła? No okej, możemy wracać. Tak, to poczekaj chwilę. <gasps> Zupa. Nie wziąłem zupy.
Dobra, teraz możemy stąd iść. Ready. Are you ready for the distance? Nikt mi tu nie zajdzie od pleców? W ogóle o co kaman, że te przedmioty są potrzebne? <laughs> Okej. I chyba teraz mamy... Wow, coś się załadowało. Boris się podświetla, pamiętaj Boris, jestem z tobą. Zgasły światła. Zrobiło się mroczniej. I coś się załadowało. O. Okej. Okej. Ej, kto mi to... Lewy shift, żeby biec. Boris. Boris, ja jednak nie chcę Borisowi nic pomagać. Zostaw mnie. To mnie coś goni? Goni mnie. Spadamy, spadamy. Exit jest tutaj. Come on. Aha. Okej. Zakręćmy sobie ten kurek. O, okej. I mi się to... Dobra, od razu lepiej, posprzątany. Kolejna zupa i taśma. It's dark. Jest ciemno. Jest zimno. Okej, pamiętajcie, że ja wam tutaj powinienem wkleić do tych tutaj napisy, bo ja będę kaleczył wam angielski, okej? Ja to rozumiem na swój sposób. I w ogóle wcześniej gorzej oglądało się wam to, pewnie nie było tej płynności, już to powinno być lepiej, to wszystko, cała gra. Chodzić, nagrać się powinno też lepiej. No nic, a my idziemy po prostu przed siebie. Watch out, step. No widzę, widzę. Także no. Teraz powinno się lepiej to wszystko nagrać, lepiej wam się powinno to oglądać, przyjemniej. Weźcie sobie jakieś szamo, a my dalej lecimy z Bendy the Ink Machine. Drzwi zamknięte, muszę to najpierw spuścić. No dobrze. Niestety Borysa nie udało nam się uratować, pamiętam nadal o nim. Clear a new patch. The creator lied <clears throat> to us. Twórca. O!
This will definitely Come in handy.
Teraz, słuchajcie, teraz to ja się nie boję tego ziomeczka, który ostatnio nas gonił. Borisa z chęcią teraz odbijemy. To będzie zemsta, to jak nic był on. I mogę sobie to przejście rozwalić, a więc chłobodup. Cyk, wszystko, żeby potem, nie wiem, do ucieczki się przyda. Żeby wszystko było porozwalane jak trzeba. Teraz cyk, cyk. W ogóle skąd te odcinki się spytacie? Otóż z tego powodu ostatnio dałem niedawno ankietę. Kiedy to oglądacie, to tydzień temu chyba. Czy wolicie odcinki, gdzie jest więcej montażu i czy są szalone, czy odcinki, gdzie jest gameplay? To dzisiaj to ta seria poszła tak, to demo poszło z mniejszością. Posłuchałem się mniejszości, a my tutaj teraz masz deskę, pentagram. Pentagram. Da. No i straciłem topory. A, i to wszystko, tak? I ja specjalnie nagrywałem drugi odcinek, zacząłem nagrywać, bo myślałem, że będzie jeszcze więcej tego. I mówiłem, że w poprzednim odcinku i teraz osoby, które będą to oglądać, brak mi słów, wiecie co? <laughs> To ja specjalnie od razu usiadłem, żeby nagrać dwa odcinki z tego, a wy mi mówicie, że ja... Po prostu fajna gra, fajne demo. Dajcie lajka. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. No i cześć.